Za dzieciaka byłem u babci na święta. Był to okres przedsylwestrowy, a ja przeżywałem akurat pierwsze zajawki z fajerwerkami i petardami. Chodziłem po podwórku i sobie strzelałem takimi małymi główienkami z oznaczeniem 201. Nagle ujrzałem zagrodę z kurakami babełę i pomyślałem, że fajnie by było wystraszyć parę kuraków. Ale na te małe pipki już się uodporniły, Pokampiły przy płocie i patrzyły jak szczelam, więc ze swojego arsenału wyciągnąłem możliwie jak największego, grubego jak skurwy synach tunga, którego potocznie z sepkami na Nazywaliśmy czachą. Skurwiel był tak gruby, że ledwo się mieścił w moje małe łapki. Odsłaniając się od wiatru, podpaliłem wielką, pomarańczową siarkę, buchając mi prosto w ryj piekącym dymem. Natychmiast odrzuciłem czachę za płota. Te głupie kurwy kuraki pomyślały, że rzuciłem im coś do żarcia, bo dosłownie całe jebane stado się zbiegło do tej dymiącej petardy, jak stado napalonych wojtyłów do bezpańskiego dziecka. Zacząłem krzyczeć na kuraki: Nie, idioci, nie dziobcie tego, uciekajcie! oczywiście nie posłuchały mnie radośnie konsumując achtunga nagle jak pij z głobasowym hukiem to kuraki rozbiegły się w losowych kierunkach biegając w kółko po zagrodzie i gdakając na całą wieś niektóre miały w całości lub w połowie upierdolone dzioby a w epicentrum wybuchu leżał jeden półmartwy kurak z naderwaną głową Zanim echo po wybuchu przestało się roznosić i ja już oblany zimnym potem szukałem kryjówki przed babełę. Skryłem się za beczkami z paszą i zakryłem pustymi workami po pszenicy, zanim jeszcze zdążyłem się dobrze skryć, usłyszałem z podwórka i jazgot Babełę. Jak ja cię paskudzie małej, to ci chyba łeb drąbie. Pół dnia przesiedziałem w mojej kryjówce, zanim pod wieczór znalazł mnie tatek, który śmiechał z całej sytuacji. Babełem musiała ubić pięć kuraków z piętnastu i przez całe święta się do mnie nie odzywała, a mój arsenał został skonfiskowany aż do Sylwestra.